Okej, dobra, zaczynamy zabawę z Kan-thermem. Dekalibromierz na początek i teraz montujemy na kolanka 20, tutaj średnicę na rurę 20,
Ja myślę, kurwa, do nas
łapki.
Gdzie do nas, kurwa?
do siebie gada.
Otworzę zaraz, bo... Czekaj, która pierwsza by poszła? No myślę. Obojętnie. Podnieś się tak.
Mamy 20.
Dobra, czekaj.
Tej. Te kołki są? Są, nie?
Tam są.
Łukasz kołnik.
A koniec, niepotrzebne.
No, zapomnisz, a później woda.
O!
Poszło? Poszło, no.
Dobra.
Tu żeby prosto było, wiesz? A może najpierw tą zapnę. Ja już tu na 20 akurat.
Mhm. Tyle się wygnie, peks się wygnie.
Okej.
To teraz to zaciśnij na cienkie.
Czekaj, tutaj mamy teraz 120 założę.
20 założymy, masz? A może zacisnąć? Weszło, weszło. Dociśnie.
Nie,
Mono dociska, nie? Patrzy się.
zaciągniemy jeszcze.
Jakby się robił delikatnie, o tak podgiął, żeby prosto szło.
Spokojnie podegnie się później. Nie denerwuj się. To jest alupex. Akurat siądzie. Tu nie ma co podginać.
No i co, w pierwszej kolejności, jak już mamy rurki podocinane, trzeba koniecznie założyć pierścień jako pierwszy. Później jak już rozkalibrujecie rurkę, no to niestety, ale tego pierścienia nie założycie. O, idzie jako pierwszy pierścionek. Teraz co? Rozkalibrowanie. Ok, to mamy. Teraz muszę zmienić głowicę na 20. Oczywiście pierwszy pierścień wchodzi. Rozkalibrowanie. Ok, mamy. No i w tą drugą stronę podobny manewr. Czyli rozkalibrowanie. Ok, mamy to. Teraz pozostaje tylko nałożyć elegancko trójnik. Ja dopiero zaciskam, jak już mam wszystko poukładane. Tutaj. No i dobrze, jak mamy już pozakładane rurki na trójnik, teraz wystarczy zaciskarką. Ładnie, akurat mam na szesnastkę. No i gotowe. Tutaj mam dwie dwudziestki, czyli muszę zmienić szczęki. Tu mamy co? 14 to nie. O, jest dwudziestka. I dwudziestka. Jako pierwszą zaprasujemy tą tutaj. Zaprasowane.
No jest zaprasowane i tak to wygląda. Tutaj zostawiam jeszcze odkryte. Nie będę zalepiał tego jeszcze na ten moment, tej rurki, z tego względu, że będę po prostu czekał na próbę szczelności, żeby było widać, czy wszystko tutaj, co jest pozakładane, jest szczelne. No i tak wygląda praca z systemem Ultraline firmy Kan-therm. Jeżeli macie tutaj warunki, to znaczy warunki, jeżeli macie sprzęt, jest to naprawdę prosta robota. Także robię już następne łączenie tutaj. Tu oczywiście chcę jeszcze zrobić sobie zawór, bo tu mam wyjście na wodę na dwór. I chcę sobie założyć zaworek, żeby na zimę to ewentualnie zakręcać. Przygotowane do ułożenia drugiej warstwy. Zapianowane. I na to pójdzie styropian. Siódemka.
Czeka na Was bajkowa promocja. Trzy książki w cenie dwóch. A na empik.com odkryj tysiące tytułów dla najmłodszych. Bajki, komiksy, powieści i wiele innych piszą się na wasze rodzinne czytanie. I wszystko w temacie. Empik.
W Carrefourze akcja antyinflacja na Wielkanoc. Filet z indyka 19,99.